Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Dzisiaj chciałem was zaprosić na livestream z League of Legends. A dokładnie z... Można by to nazwać ucieczką z piekła, ale tak naprawdę to jest właśnie droga do piekła, bo na koncie El Ruhando, które mam obecnie, muszę wejść do brązu piątego. <laughs> W związku z czym mam do rozegrania jeszcze 9 meczy kwalifikacyjnych, które będę trollować i będę je trollować na streamie, także będziecie mogli mi pomóc w tym trollu. Mogę was zaprosić do duo rankedu, gdzie razem strolujemy. Ewentualnie na czacie będziecie mogli mi pisać, jakiego trolla chcecie, na przykład, nie wiem. Ja różne pomysły już mam. Wiem, jak porządnie strollować mecz. Dajmy pod Zefiry się złożyć <laughs> albo coś w tym stylu, nie wiem. Ale to może nawet działać w zależności od postaci. Okej. No dobra. Także liczę, że wpadniecie. Stream już się zaczął. Oczywiście na live.saladkutwa.pl. No i serdecznie na niego zapraszam. Będzie trwał gdzieś tak pewnie do godziny 24, coś takiego. Jeżeli szybko skończę, to przegrywanie, <laughs> bo nie mogę za dużo wygrać. Mogę chyba wygrać tylko jeden mecz, żeby być w brązie piąty, o ile nie muszę przegrać wszystkich. To potem zagramy jeszcze jakieś gry z widzami inne. No dobra, także do zobaczenia.